Podlaska Liga Piłkarska przekonała nas, że mimo że jest ligą amatorską, to grają w niej zawodnicy na naprawdę wysokim poziomie. A jeżeli ktoś jeszcze ma jakieś wątpliwości, no to możecie im pokazać na przykład taką oto interwencję bramkarza Santosu. A jeżeli powiedzą, że to nędzny fake, no to możecie powiedzieć im po prostu. Jaka jest P L P? Podlaska Liga Piłkarska jest ligą, która się rozwija. Gramy na Orliku oraz na hali. Są zawodnicy szybcy, silni, zwinni, nieustępliwi. Pierwsza liga, druga liga. Rywalizacja na dwóch poziomach rozgrywkowych, w których czuć, że piłka nożna amatorska wciąż się rozwija. Druga edycja przyniosła grono debiutantów, którzy pokazali, że Podlaska Liga Piłkarska jest w stanie zaoferować jeszcze więcej jakości sportowej niż przed rokiem. Nie zrobiło to jednak wrażenia na obrońcach tytułu z Orlika, bo jak to mówią, krokusy rosną na wiosnę i nie inaczej było w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Hurtownia Krokus opuściła arenę Kluka z tytułem mistrzowskim. Forma była bezbłędna. Ani jednej porażki poniesionej przez hurtownię Krokus i jak najbardziej zasłużony tytuł mistrzowski drugi rok z rzędu mógł dawać nadzieję na kontynuację sukcesów na hali. No właśnie, mógł. Swoje trzy grosze chciała dorzucić, a właściwie przepraszam, swoje trzy reale brazylijskie chciała dorzucić ekipa Santosu, która patrząc na Krokus, no, powiedziała sobie jasno.
O, ale to nie do mnie tak.
I kolejno wygrała Mistrzostwo Polski Północno-Wschodniej, Super Puchar Podlaskiej Ligi Piłkarskiej oraz pierwszą ligę. Robi wrażenie. Było już jasne, że to Santos pcha tę karuzelę, z której odkręcić będzie się niesamowicie trudno. Tak wygląda prezes przed sukcesami i po sukcesach. I wszystko to wskazuje, że na tym nie poprzestaną. Oczywiście w Turbo Podlasiaku nie mogło zabraknąć rozrywki. Pojawił się nowy sponsor, nowe konkurencje, co też dodało atrakcyjności. No i powiedzmy sobie szczerze, tych technicznych wyczynów, zarówno tych pozytywnych, jak i tych wątpliwych, nie brakowało. Podsumowując, druga edycja była wyjątkowa. Czy lepsza od pierwszej? No to jest kwestia indywidualna. Niemniej jednak trzeba powiedzieć jasno. P L P nie przestaje zadziwiać, P L P dostarcza emocji. Czas poznać, kto tych emocji dostarczył najwięcej, kto wyróżnił się najbardziej, to był w tym roku najlepszy.